Witam Państwa. Zanim ludzie odważni wykażą się przed nami swoją intelektualną czy cywilną odwagą, powinni najpierw dobrze się poznać. I nie tylko poznać. Przede wszystkim musieliby ze sobą dłużej porozmawiać na każdy temat prowadzący do rozwiązania, a dokładniej do szczegółowego zaprojektowania naszej przyszłości. Nowy cykl Salonu Ludzi Wolnych zatytułowany został Rozmowy Odważnych, zamieniając się w zapis filmowy niezwykłych spotkań i rozmów, w tym dyskusji swobodnych i twórczych, pozbawionych jakichkolwiek mentalnych czy politycznych ograniczeń. Polska staje dzisiaj przed ogromną szansą. Jednak zanim to sobie uświadomimy, czeka nas prezentacja wyjątkowych postaci. To najpierw oni się poznają, wymienią poglądami, to oni rozbudzą tak potrzebny nam twórczy ferment. Na tyle kreatywny, by nad wyjątkową polską szansą w końcu się pochylić i po nią sięgnąć, by ją wreszcie zrealizować. Będziemy tego świadkami, ale również aktywnymi uczestnikami. Już niedługo to wszystko przeżyjemy. Niech żyje wolna Polska!